Cześć, siemaneczko! Witajcie na moim kanale, z tej strony ja, Cymbrok. W dzisiejszym odcinku, jak wiecie po tytule odcineczka, sobie wycenimy mu, e, mój cały dobytek na, ska- na tym Skyblocku, na tym serwerze. Gram na tym serwerze już z, z, po, no, pół roku. W ogóle zobaczcie tutaj, moje statystyki wyglądają tak. dwadzieścia dwa przecinek dwadzieścia pięć dni mam przegranych na tych serwerze. No to myślę, że to dużo. Ja obstawiam jako swój dobytek, no myślę, że ponad milion dolarów, ale to, to sprawdzimy w, w dzisiejszym odcinku. No to przejdźmy do odcinka. A no właśnie, jeszcze jedno. Musicie zasubskrybować ten kanał oraz zostawić kciuka w górę i wtedy już nie przegapicie żadnych odcinków. Jeszcze oczywiście dzwoneczek. A teraz już my przejdźmy do odcinka, już tak na serio. Wycenianie ja bym zaczął już chyba, myślę, od mojej starej wyspy. Bo na tej wyspie to ja ją, ja ją całą zrobiłem, nie sprzedałem jej. E, po prostu ją oddałem. E, myślę, w tym dircie jakoś e, pamiętam ile ten dirt kup, e, około, ale osiemdziesiąt koła wydałem na ten dirt. No to dobra, uznajmy, że siedemdziesiąt koła na ten dirt. Okej, siedemdziesiąt koła w tym dircie mamy na tej wyspie, co pozostawiłem. Pozostawiłem coś jeszcze cennego na tej wyspie? Myślę, że nie, kurde, w ogóle ktoś tutaj e, do mnie chce się teleportować, ale myślę, że nie wiem po co. No dobra, możemy wziąć ukośnik T P A C C P. E, myśl, tutaj chyba nic cennego nie ma, ale na dole jeszcze z-, pokażę wam. Elitry mi się na razie nie chce brać, no to wam po prostu skokiem pokażę, e, jak tam wygląda dół. No to ten dół wyspy, to tam mamy bardzo dużo kości. No i te kości to ja wszystkie kupywałem. W ogóle dobra, przeniosę się na tej kości i wam pokażę. No to widzimy się po cięciu. No i pyk, lecimy tam na dół. No i okej, znajduję się na dole. Na dole jeszcze tutaj trochę lapisu zostało. Jak widzicie, no to się tutaj przejdę trochę i wam pokażę. Tam jest bardzo dużo kości. No tutaj się tak prezentuje tutaj te moje wszystkie kości. E, jest ich bardzo dużo. Kości tutaj wyceniam na przynajmniej n-, na tej platformie to na piętnaście, piętnaście koła niech będzie. Ten, o kurde, spadłem, slash W. I ten, la-, jak widzieliście, już tam się nie będę wracał, ale jak widzieliście, to tam dużo kości było. To całe, ten cały dół wyspy to ja bym wycenił na jakoś dwadzieścia, dwadzieścia, niech będzie dwadzieścia koła. No dobra, przejdźmy teraz do kolejnej rzeczy. O-, Okej, teraz zajmiemy się za wycenię tego Jester Mansion. Te Jo-, ta wyspa to nie jest akurat cała moja. Oczywiście dużo rzeczy, oczywiście te, c-, będę liczył te, co rzeczy kupiłem, ale to e, lider jest ten, mm, Kamilek. E, okej, myślę, że t-, na ten pryzmaryn. Pryzmaryn to je, e, bardzo du-, ba-, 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 posiada bardzo dużą wartość w sobie, jak możecie zauważyć. Ukośnik sklep, e, end, no i pryzmaryn kosztuje tysiąc trzysta. Tylko sobie przypomnę, ja kupowałem chyba dwie sztuki tego. No to wycena pryzmarynu myślę, że to sto koła, sto dziesięć koła na ten pryzmaryn. No to dopisujemy do tej listy, potem sobie wszystko zrobię. No i dobra, to już dodane na listę. Teraz za-, e, nie wycenimy, e, tego grasa.
Myślę, że ten gras to jest wartość około, bo tam jeszcze jest trochę grasu tutaj. Myślę, że dziewięćdziesiąt tysięcy za tego grasa. Hmm, sto czy sto, dziewięćdziesiąt tysięcy myślę. dziewięćdziesiąt tysięcy przynajmniej na tego grasa poszło. Oczywiście to nie będą takie bardzo, bardzo dokładne wyliczenia, bo nie wiem, ile tu się dokładnie, ale coś, e, ps-, e, to co pamiętam, ile na to wydałem. No to dobra, doliczamy grasa jako dziewięćdziesiąt pięć koła. Okej, myślę, że to już wszystko z tej góry wyspy, e, co wymagało wycenienia. Jeszcze ten sandstone można wycenić i ten kwarc, bo ja go kupowałem z ukośnik sklep. No to dobra, dodamy tam piętnaście tysięcy jeszcze za ten kwarc i sandstone. No i okej, teraz to już wszystko e, z tej góry wyspy. No jeszcze te beacony, ale te beacony to ja myślę, że albo w sumie dopiszę się te beacony wszystkie. Ile tutaj w ogóle mam beaconów? E, te beacony, dobra, to się potem ogarnie. Albo dobra, te u góry to jeszcze dopiszemy czterdzieści koła na moją listę. Bo jednak beacon to, jeden beacon to jest koszt około dziesięć koła. A ich są tutaj cztery, jeszcze mam trochę w ender chestie, no to czterdzieści koła w tych beaconach. No to dobra, teraz zejdźmy na dół wyspy i wycenimy pierwszą platformę tej wyspy. Tutaj. Tutaj myślę, że tutaj zbytnio dużo jakby rzeczy nie ma, ale ta ściana z kości, ta ściana ko z kości, e, o, oś, no to doliczymy osiem koła, bo ja mam skup kości, no to osiem koła na pewno taka ściana, to ja dodaję do listy. No okej, myślę, że tutaj już nie ma e, co dalej tutaj dodawać tego dirta. Hmm, dobra, ten dirt to jakoś dużo nie kosztował, tam pięć koła, no to dobra, mm, chyba nawet nie pięć koła. Dobra, tego dirta to się najwyżej nie policzy. Ten dirt to jest jako wartość około trzech tysięcy e, dolarów, ale dobra, może żeby te wyliczenia trochę były dokładne, to dodam tego dirta. Okej, teraz na kolejne, na kolejną platformę. Ta ściana, ta ściana, nie, tą ścianę to akurat na nią nie wydałem, ale bym mógł sprzedać. Nie wiem, czy tą ścianę, potem się tam doliczy. Okej, to. E, o właśnie, te złoto, to wszystko wycenić to trzeba jeszcze. O, plus te surowce, co ja tutaj zrobiłem. Bo tutaj to, e, surowce mamy, e, jest, są, które podwyższają poziom wyspy, plus dużo kości. Myślę, że wartość tej, e, tego surowca ja bym sprzedał przynajmniej za sto koła. Bo jak e, wiecie, na skupie ukośnik W T P Renifero macie jeden blok za osiemdziesiąt dolarów. Tam jest e, z cztery shulker boxy, no to myślę, że za sto koła by te e, surowce lekko poszły, nawet ich jest więcej niż te cztery shulker boxy. No to dobra, te cztery, cztery koła, czy znaczy sto koła na tych surowcach. No to ja je dodaję na listę. No to o, w ogóle ktoś ma prezent dla mnie. T P mam prezent, no to dobra. Ukośnik T P A C C. Nie widziałem, że on tutaj się tepa, ale jak już ma ten prezent, to niech da ten prezent, gdzie tutaj jest gościu, siemka, siema. E, jakiś kawiorek jeden, dwa, trzy, o, napiszemy mu. M kawiorek, dzięki.
Przyda się. Dobra, jeszcze taki uśmieszek mu zrobimy. No, gościu nam dał bardzo dużo mączki kostnej, z tego sobie s- ja, za, e, ja zawsze tak kraftuję bloczki i to kładę na poziom wyspy na wyspę. No to sobie ile z tego, ile on mi dał bloczków? O kurde, dużo, stak, ponad stak bloków. No fajnie, fajnie, dzięki, dzięki. Eee, no to ja chodź tu na dół, Patty dwa tysiące siedem. To dobra. Ej, w ogóle jeszcze coś, bo ja musiał nick zmienić, bo już to, ten nick jest bardzo stary. No to możecie napisać w komentarzach, no, jaki nick mam e, wybrać. No dobra, zobaczymy, co ten ziomeczek chce. O kurde, czekaj, o kurde. Gościu, dobra, przyda się. No fajnie, gościu nam dał dużo mączki kostnej. E, no to fajnie, fajnie. Z kości oczywiście rozłożę na wyspę. Bo jak nie wiecie, możecie wpisać ukośnik R i tutaj wyświetli wam się, z kim ostatnio pisaliście. No fajna opcja na takiego serwera. No dobra, e, ja już nie tym, tylko e, do kolejnych rzeczy się przejdźmy. Okej, trapdory. Te trapdory na wyspie, e, ja, ja je wszystko z drewnem zbierałem, ale tak, żebym mógł sprzedać jako drewno je. Bo myszka ma chyba skup sto dwadzieścia dolarów za szesnaście, czyli to jest jakoś dwieście osiemdziesiąt za stack. No i te trapdory to ja bym jakoś e, cenę ich plus te kości, całą tą platformę. E, co to, a mogę z jeden koła albo sześćset kaski? No to dobra, damy mu podał, no to pay, kawiorek, e, jeden, dwa, trzy, damy mu tysiąc trzysta nawet, niech sobie ma, dał dużo kości. Fajnie, fajnie. Dobra, myślę, że te trapdory to jest wartość około trzydziestu, trzydziestu pięciu, niech będzie trzydzieści pięć tysięcy, ja je dodaję na listę. Ja jeszcze tutaj mam ten sklepik, ale myślę, że ten sklepik to nie ma jakoś dużej wartości. Tutaj ten skup kości, ale tam jest mało pieniędzy, jakoś z dwa koła, to się chyba nie opłaca nawet wpisywać. Tutaj mam kościół, nie, to nie jest dużo wart, no to dobra, przejdź na kolejną po prostu platformę na mojej wyspie. A, a no jeszcze jedno. E, te ściany z kości, bo tutaj mam takie dwie ogromne ściany z kości, no to to też doliczymy. Jako wartość może piętnaście koła, no to ja je doliczam. No i dobra, teraz kaktusiarka. E, kaktusiarka myślę, potem wam pokażę, bo tutaj jest bardzo dużo lodu. Na ten lód to ja wydałem czterdzieści, e, czterdzieści koła tam, ten, po to tutaj e, kaktusy po lodzie się ślizgają. Nie ma takiego spadku. Plus jeszcze ten piasek, myślę, że pięćdziesiąt tysięcy spokojnie można dać wartości tej kaktusiarki, czyli ja dopisuję. No i pyk, od ra-, jesteśmy teraz na tej dolnej platformie. No jak widzicie, tutaj jest dużo lód. Co, co? Jak na, tak szybko piszę, że mam jedenaście, aha. Ja nie wiem, o co gościowi chodzi, ale chyba, chyba się pomylił. Chyba się ten gościu... Ee...
Y, co? Co? Y, a dobra, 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 już never mind. Bo na początku nie wiedziałem, o co gościowi chodzi, ale teraz już... E, o, dobra, gościu idzie dać sub, subskry-, suba na mój kanał. No to dobra, wy też możecie oczywiście zostawiać subskrybentów, bo ja do, oczywiście dojechałem do pięćdziesięciu subskrybentów. Dobra, e, zobaczmy, tutaj te kości mamy. Tutaj jest w sumie trochę kości. Niezbyt dużo. No te kości wartość dziesięć koła, nie więcej. Bo jeszcze zobaczymy, wycenimy mojego Ender Chesta, co mam. Ale to zaraz. No, w sumie teraz. Okej, mój Ender Chest się prezentuje w taki sposób. Mam tutaj aż pięć shulker boxów. E, tutaj mam zostaw suba, tutaj mam... E, nie, on, te ruda złota to nie są cenne te itemy. trzydzieści pięć subów? Tak. Dobra. E, tutaj mam jeszcze dwa beacony, jak mówiłem, elytrę, no i spawnery. No to dobra. Shulker boxy to pięćdziesiąt koła plus to. E, sz-, spawner warty jak osiemnaście. Czyli tutaj już mamy pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto, sto dziesięć, sto dwadzieścia, sto trzydzieści. Czyli sto trzydzieści w te bloki, myślę wartość około jakoś dziesięć ka, czyli już sto pięć, sto czterdzieści, tak? Tak, sto czterdzieści już. Plus te stoniarki myślę, że piętnaście, dwadzieścia niech będzie. Jest, czyli już sto, jakby, ile wcześniej było? sto czterdzieści, teraz sto sześćdziesiąt. E, dwa beacony, e, dwa beacony, sto sześćdziesiąt, sto osiemdziesiąt. Czyli dopisujemy sto osiemdziesiąt na moją listę. A właśnie, jeszcze chyba elytry i tego helikoptera, dobra. Bo to jeszcze mam elytrę trzydzieści i helikopter trzydzieści. To jeszcze, to jeszcze sześćdziesiąt koła na moją listę. Wtedy robimy podsumowanie. Okej, w podsumowaniu wyszło mi e, oś-, osiemset dwadzieścia pięć koła. To jeszcze można tam zaokrąglić, bo jeszcze tutaj te deski dokupywałem. Tu uznajmy, że osiemset pięćdziesiąt. Myślę, że wynik jest w-, bardzo fajny, aż się nie spodziewałem takiego dużego wyniku. W ogóle jeszcze tutaj mam takie rzeczy, takie główki, ale myślę, że, że to, to, to już to nie jest tak dużo wart. No to wyszło osiem-, osiemset pięćdziesiąt koła. Ja was będę chyba w dzisiejszym już odcineczku żegnał. Widzimy się jutro albo pojutrze w jutrzejszym odcineczku. A ja się z wami żegnam, no i cześć. Aha, teraz jeszcze ten klip dogrywam sobie do tego odcinka, bo zapominam, e, zapomniałem doliczyć tego, co jeszcze mam na koncie, czyli te d-, e, te dwieście tysięcy. Czyli osiemset pięćdziesiąt dodać dwieście, czyli to wychodzi milion, milion dolarów pięćdziesiąt tysięcy koła. Czyli bardzo dużo, no i to jest prawidłowa wycena, bo zapomniałem dodać, co miałem. Ale dobra, to już jest koniec tego odcinka. Jutro może będzie kolejny odcinek. Ja was żegnam, no i cześć. Piszcie, e, jakie mam w ogóle, jaki sobie mam nick zmienić w Minecrafcie. Nara.